To było jedno z ważniejszych spotkań poświęconych sztuce reportażu radiowego na świecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I tak, byłam w Reykiaviku na Islandii na International Future Conference, to była czterdziesta dziewiąta edycja roku. I tak, byłam w Reykiaviku na Islandii na International Future Conference, to była czterdziesta dziewiąta edycja tegoż wydarzenia.
To, co się wydarza, co się nam wszystkim ludziom wydarza w życiu, to jest suma faktów, ale to też ma kilka innych znaczeń jednocześnie. Wtedy, gdy jest akcja, to nie tylko jest to, co widać, ale są też głębsze sprawy, które dotyczą teraźniejszości, przeszłości, przyszłości, emocji, no i różnych procesów, które się wydarzają w tym świecie, na które mamy wpływ i w nas samych, w naszym wewnętrznym świecie, od strony mentalnej, biochemicznej, no od każdej możliwej. Każde nasze działanie to jest jakiś konglomerat znaczeń, to jest totalnie piękne. Każda akcja, którą zaczynamy, uskuteczniamy, to potencjał, który ja nazywam sobie potencjałem poetyckim, właśnie przez to, że mogę być metaforą, będąc w świecie, ja, człowiek, czy moje działanie też, chociaż tutaj nie chodzi przecież o wiersze. Aktywność człowieka odbija się echem nie tylko w tym rozpoznawalnym przeze mnie świecie, w teraźniejszości rządzonej przez logikę, ale tam, gdzie sięga intuicja, gdzie odbija się echem podświadomość, właśnie gdzieś tam każde wydarzenie posiada głębię, do której nie zawsze się dociera, a w każdym razie nie od razu. Zatem pojechałam na konferencję. To jest ta akcja. To jest to, co się wydarzyło.
To było jedno z ważniejszych spotkań poświęconych sztuce reportażu radiowego na świecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I tak, byłam w Reykiaviku na Islandii na International Future Conference, to była czterdziesta dziewiąta edycja.
Tutaj jest pewnie głębia, do której nie dotarłam, ale ziarno poezji jest wszędzie, więc w tym wydarzeniu też, a poza tym są fakty. Dużo dźwięków jest. Znaczenie na tym pierwszym podstawowym poziomie. I zacznę od faktów, bo przecież czegoś się trzeba trzymać. Zatem tak, to prawda. To było jedno z ważniejszych spotkań poświęconych sztuce reportażu radiowego na świecie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I tak, byłam w Reykiaviku na Islandii na International Future Conference. To była czterdziesta dziewiąta edycja tegoż wydarzenia. Pojechałam tam specjalnie na zaproszenie, na panel, rozmowę, dyskusję dotyczącą wojny na Ukrainie i audiodokumentu. Pojechałyśmy tam z reportażem, który współtworzyłam z Asią Sikorą. Pojechałyśmy tam z koleżankami po fachu. Pozdrawiam Dominikę i Olę. Dobrze jest trzymać rękę na pulsie świata audio. No i z Asią miałyśmy takie wyjątkowe doświadczenie wystąpienia i zaprezentowania tej naszej opowieści na panelowym spotkaniu i zrobiłyśmy to najlepiej, jak mogłyśmy.
Uh, it was only five minutes, but we could listen and listen and listen because of such a strong character of a young Uh, girl, uh, which is she's lost in a in a chaos, but in the same uh, moment she is someone who is trying to find herself in this chaos. And I would like to know why you concentrated only on her. She was in the middle of a children's house. She was she met a lot of persons you could interview as well, but she's the only voice, the only protagonist. Why this editorial ch- choice?
Um, Hania is a unique person. She is a teenager, but uh, she must, in short period of time, will be a, an adult. She believes in her uh, opportunity, she believes in her talents, and um, she believes in music.
Hania starts to play, and it was really chaos in the sounds, in the notes. It was her story. And during the next sessions, uh, that music became more clear, more beautiful. And uh, it was very important for us to show that uh, there's a power.
If you have questions for the authors, keep them please for the for the after, because we'll have a wider debate after we go through all the examples. Right?
Yeah, we, we, we have to move. We have to move, but I think you, you can always ask a question after.
Było przedstawienie, co zrobiłyśmy, był reportaż do prezentacji pomiędzy siedmioma innymi po fragmencie i po krótkiej rozmowie z autorami. I po dwóch godzinach tego panelu i przesłuchaniu tych fragmentów i po tym przedstawieniu, kto jest kim i dlaczego, widownia była naprawdę mocno zmęczona. No i niestety na taką dyskusję, na wymianę emocji poza tymi podstawowymi informacjami to już nie było sił. Troszkę nam było szkoda, że nie wiemy do końca, jaki ta historia, Melodia Zmian mogłaby mieć odbiór gdzieś tam w świecie. No ale cóż, takie były warunki, takie były fakty, a głębokie poetyckie znaczenie. Hmm. Może to się okaże za jakiś czas. W każdym razie ta konferencja akurat moją wyobraźnią dźwiękową nie wstrząsnęła. Nie wiem, jak to bardziej <laughs> można ująć dosłownie. Wstrząsająca to była pogoda, widoki, które zdążyłam zobaczyć spod kaptura, poza Reykiavikiem, bo Reykiavik to jest miasto jak miasto, może troszkę bardziej specyficzne, ale bardzo mokre. Ale ponieważ każda akcja posiada ten potencjał, który nazywam poezją, więc Ta konferencja nie należała do zbyt poetyckich potencjałów. Ale cieszę się, że spotkałam ludzi, którzy zajmują się dokumentem audio. Widziałam ich na własne oczy, rozmawialiśmy nawet troszeczkę z całego świata. Oni to robią z pełnym zaangażowaniem. To było takie budujące. Nawet było jedno spotkanie podcastowe. Niewiele z tego spotkania dla mnie wynikło, no ale usłyszałam na przykład, że w Ameryce, wiedziałam to wcześniej, ale teraz zobaczyłam tak jakby dosłownie, twórca podcastu trudzi się, mając do dyspozycji dwóch dziennikarzy, fajny temat, dźwiękowca i kompozytora. I to jest niskobudżetowa seria. No i troszkę pozazdrościłam, no ale tylko troszeczkę. Ale naprawdę, ciut, ciut, tyci, tyci, tak, tyci, tyci. I wciąż to mi się wydaje takie poetyckie, no ale tyci, tyci. Wracając do Reykiaviku. Spotkałam tam Polaków, którzy żyją w Reykiaviku, kilkoro. Oni sobie bardzo to chwalą naprawdę i mówią, że z tą pogodą to miałyśmy pecha na maksa. Zważywszy, że przez pięć dni marzłam, mokłam i wiatr zrywał mi kapturek z głowy, no to tak. Tak jakoś mało pogodowego szczęścia. Zatem Reykiavik, audiodokument, konferencja, konferencja, wymiana poglądów, przyszłość audio. W tę przyszłość to wierzę też pozakonferencyjnie, więc spoko. No ale gdybym miała sobie zbudować wiarę w audio na podstawie tego, co można było usłyszeć podczas tej konferencji, o, to by nie poszło może tak łatwo. Bardzo depresyjne rzeczy były. Może dlatego, że to taki czas wojenny i na tym się też skupiono. Smutne relacje ze stanów bólu i smutku. To w większości tak brzmiały te opowieści, ale nie wszystkie. Na te ciężkie naprawdę po dwóch dniach miałam niedużo siły. No bo wiadomo, w dodatku jeszcze wieje i pada. Ale każda akcja posiada potencjał, który nazywam poezją. Każda akcja posiada potencjał, który nazywam poezją, poetyckim potencjałem. Więc to była taka akcja z nie do końca wykorzystanym poetyckim potencjałem. No ale kiedy wyschnie ten deszcz <laughs> padający ciągle, kiedy wiatr się wywieje i nastąpi chwila spokoju, to się okaże, że taka wyprawa przyniosła wiele dobrego i przeniesie na ten podlaski grunt jakieś niezwykłe, wartościowe treści. No, czuję, że to jest możliwe. Wszystko jest możliwe. A godne reprezentowanie Podlasia na International Future Conference Audio Doc w Reykiaviku było możliwe dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Organizatorem wydarzenia było Islandzkie Radio. Nie wypowiem tej nazwy, ale w skrócie to jest R U V oraz Europejska Unia Nadawców.